Obajte tisíc, E7, jede proti.
Pościg za wariatem w Audi, BMW pędzące po chodniku, ucieczka przed deportacją, pirat łamiący wszelkie przepisy, nieudany manewr PIT i pościg w winogronach oraz naprawdę waleczni motocykliści. I dużo, dużo więcej. Oglądajcie do końca. 21 sierpnia w środę koło południa policjanci drogówki postanawiają zatrzymać srebrnego Forda, jednak kierujący gwałtownie omija jednego z funkcjonariuszy i zaczyna odjeżdżać. Mundurowi w pośpiechu wracają do radiowozu i ruszają w pogoń za piratem drogowym, jednak ten zdołał już spowodować kolizję, zbiegając przy tym z miejsca zdarzenia. Uciekinier nagle wjeżdża na autostradę D6, gdzie rozpędza się do bardzo dużych prędkości, łamiąc tamtejsze ograniczenia i inne przepisy ruchu drogowego. Lawirując między pojazdami zajmującymi oba pasy, a następnie z trudem pokonując zakręty i trudniejsze odcinki drogi, wreszcie uderza kołami w krawężnik i stalowe słupki, uszkadzając pojazd. Mimo to dalej odjeżdża w kolejne uliczki Karlowych Warów, gdzie ledwo udaje mu się opanować pojazd przed spacerującą matką z dzieckiem. Z uszkodzonym kołem i dymiącym wydechem puentuje swój bezmyślny rajd kolizją z krawężnikiem oraz zaparkowanym na posesji autem, po czym wysiada z Forda i ucieka pieszo. Okazało się, że drogowy pirat poruszał się nie swoim samochodem, bez wiedzy i zgody właściciela. Rankiem 13 sierpnia policjanci prowadzą pościg za Volkswagenem Passatem, co do którego otrzymali zgłoszenie o podejrzeniu jazdy pod wpływem. Kierujący pojazdem szybko orientuje się, że radiowóz chce go zatrzymać, więc rozpoczyna gwałtowną ucieczkę. Wariat ignoruje masę przepisów ruchu drogowego, w tym aż kilkakrotnie znak ustąp pierwszeństwa, stwarzając bardzo duże zagrożenie dla innych uczestników ruchu, a nawet niemal doprowadzając do zderzenia z dostawczym pojazdem. Było naprawdę blisko, lecz pirat nie zwalnia tempa, bezmyślnie kontynuując ryzykowne przejazdy przez skrzyżowania, nie oglądając się na nikogo. Pościg trwa dalej i staje się coraz bardziej niebezpieczny, a jedynie masa szczęścia chroni innych niczego nie spodziewających się kierowców.
Nagle uciekinierowi na drodze staje nadjeżdżający z przeciwka pojazd, w wyniku czego Passat ląduje w rowie, ale to nie koniec. Jeszcze próbuje wycofać, niemal potrącając policjanta. Na szczęście po chwili udaje się spacyfikować szaleńca i go aresztować. 34-latek z Passata miał zakaz prowadzenia pojazdów oraz był skazany na karę pozbawienia wolności. Ma też bogatą kartotekę. Teraz musi się liczyć z dodatkową karą do 6 lat więzienia. Uwagę policyjnego patrolu przykuwa podejrzana tablica rejestracyjna zamontowana na motocyklu. Mundurowi zatrzymują pana, ten jednak postanawia ich przechytrzyć i ruszyć z kopyta, gdy tylko policjanci wychodzili z radiowozu. Motocyklista pędzi ulicami Brna, nie zważając na ograniczenia prędkości ani na czerwone światła, które nie robią na nim najmniejszego wrażenia. Pirat na jednośladzie pędzi z ogromną prędkością, że nawet radiowóz momentami ma problem z dotrzymaniem mu tempa. 45-latek ucieka, bo ma dwa zakazy prowadzenia pojazdów i kieruje, będąc pod wpływem niedozwolonych substancji. Na jednym z zakrętów przecenia swoje umiejętności i traci kontrolę nad pojazdem. Na szczęście nic poważnego mu się nie stało, za to przyjdzie mu teraz odpowiedzieć za popełnione przestępstwo. Tydzień temu w poniedziałek tuż po godzinie 13 znów w centrum Brna kierowca białego BMW postanowił nie zatrzymać się do policyjnej kontroli. 36-letni kierujący porusza się ulicami miasta, mając kompletnie w nosie innych uczestników ruchu, łamiąc wszelkie przepisy, począwszy od przekraczania dopuszczalnej prędkości, przejazdach na czerwonym świetle, a kończąc na jeździe po chodniku. Pirat w białym BMW miał dwa zakazy prowadzenia pojazdów i unikał odbycia kary pozbawienia wolności. Po 5 minutach jazdy na mokrej nawierzchni pościg kończy się utratą panowania nad autem przez uciekiniera i uderzeniem w sygnalizację świetlną. Sprawcę aresztowano i próbowano przebadać alkomatem oraz narkotesterem, jednak ten obu badań odmówił. Teraz czeka go postępowanie w związku ze spowodowaniem zagrożenia, zniszczeniem mienia i niestosowaniem się do nałożonych ograniczeń.
6 września tego roku patrol czeskich policjantów zauważa Skodę Superb i wydaje kierującemu nią polecenia do zatrzymania. Początkowo wydaje się, że będzie to zwykła kontrola drogowa, jednak siedzący za kółkiem mężczyzna zamiast zjechać na bok wciska gaz w podłogę i odjeżdża. Funkcjonariusze zgłaszają przez radio ucieczkę do innych patroli i natychmiast ruszają za zbiegiem. W aucie znajduje się cudzoziemiec, który w 2009 roku został wyrokiem sądu deportowany z Czech, jednak jak widać nie było mu to na rękę i został. Teraz uciekając przed policją wykonuje wiele ryzykownych manewrów, nie stosuje się do znaków stop, wyprzedza w niedozwolonych miejscach oraz znacząco przekracza dozwoloną prędkość. Na jednym z odcinków na uciekiniera czeka kolczatka, którą rozłożyli powiadomieni policjanci.
Vozidlo přes ten pás,
Pościg kończy się utratą kontroli i uderzeniem w poręcz mostu. Próba pieszej ucieczki kierowcy również okazuje się nieudana. W aucie znajduje się także pasażer. Kierowcy Superba grozi do 2 lat pozbawienia wolności. 20 sierpnia w godzinach wieczornych motocyklista uciekający przed kontrolą po krótkim pościgu wywija orła, lecz od razu dostaje skrzydeł i zaczyna dalej uciekać przed stróżami prawa. Szanse powodzenia ucieczki szybko jednak spadają niemal do zera, bo wszystko zauważają trzej nieumundurowani policjanci po służbie, którzy akurat tamtędy szli. To się nazywa mieć szczęście. 43-latka zatrzymano, nie miał prawa jazdy, tablice były z innego pojazdu, a narkotester dał wynik pozytywny. Mężczyźnie grozi do 3 lat za kratami. To miała być zwykła kontrola drogowa. Funkcjonariusze z Ostrawy spostrzegają Audi, którego kierujący nie ma sprawnego oświetlenia tablicy rejestracyjnej, a do tego pojazd nie posiada aktualnych badań technicznych. Mogło się skończyć na mandacie i co najwyżej zakazie dalszej jazdy, jednak siedzący za kółkiem 39-latek ma więcej do ukrycia, bowiem posiada także zakaz prowadzenia pojazdów, co wyszło na jaw dopiero po jego zatrzymaniu. Po jeszcze niedługim pieszym pościgu sprawca całego zamieszania zostanie zatrzymany i stanie przed obliczem sprawiedliwości.
Běží na Opavskou! Do Synova! Do Synova!
Grozi mu do 3 lat pozbawienia wolności.
Jednego z wrześniowych piątków policjanci ze Zlina ruszają w pościg za młodym mężczyzną, który ma nie posiadać uprawnień do kierowania pojazdami. Chcąc zatrzymać auto, radiowóz zaczyna emitować sygnały świetlne i dźwiękowe, jednak 20-letni uciekinier zamiast zwolnić, przyspiesza i próbuje umknąć patrolowi. Młody kierowca, choć nie wiem, czy tak można rzec o osobie bez uprawnień, jedzie po obszarze zabudowanym z prędkością dochodzącą nawet do 120 km na godzinę. Nie trzeba chyba nikomu tłumaczyć, jakie niebezpieczeństwo generuje to dla całego znajdującego się w pobliżu ruchu. Młody nie odstępuje i katuje swego grata do utraty tchu w cylindrach, jednak sprawia to niemałe trudności policjantom chcącym się do niego zbliżyć.
Let the bass kick.
Brawurowa jazda kończy się kolizją z drzewem, latarnią, a następnie lądowaniem na boku. Dwudziestolatek ze wszystkiego wyszedł cało, posiadał zakaz prowadzenia pojazdów do 2026 roku, a teraz grozi mu kara do 2 lat więzienia. Pewnego sierpniowego czwartku w Józefowie koło Hodonina mundurowi zauważają podejrzany pojazd, którego kierowca na widok radiowozu natychmiast zaczyna uciekać. Volkswagen z dużą prędkością przemierza okoliczną wieś, pędząc przez każdy możliwy zaułek, a następnie wjeżdża na pole. Tam policjanci wykonują manewr PIT, z którego drogowemu wariatowi udaje się niestety wykaraskać. Policjanci nie poddają się i dalej jadą za piratem, który wjeżdża najpierw w pole kukurydzy, a następnie w winogrona.
Bacha tady. On nemá kam ujet, ale do pole.
Tam udaje się go zatrzymać, ponieważ Passat utknął w jednym z rzędów rosnącej winorośli. Uciekinier miał kilka ważnych zakazów prowadzenia pojazdów, ostatni ważny do 2033 roku i nie chciał poddać się badaniu alkomatem ani narkotesterem. Teraz grozi mu do 2 lat pozbawienia wolności.
158, jo, pojďme k autu. Pojďme. Protože tady je ujíždění vozidla, pit manévr, nehoda, hrozba namířenou střelnou zbraní, donucováky, všecko.
Ten motocyklista nie ma jeszcze pojęcia o tym, że właśnie wyprzedza nieoznakowany radiowóz, który zmierzy jego prędkość na drodze między miejscowością Karlowe Wary a Pragą. Funkcjonariusze natychmiast ruszają w pościg za jednośladem, który porusza się naprawdę szybko, aż ciężko go dogonić.
Wreszcie 40-letni motocyklista zostaje zatrzymany i ukarany za przekroczenie dozwolonej prędkości o 63 km na godzinę. Oprócz wysokiego mandatu kierujący stracił prawo jazdy. Najpierw trąbi na radiowóz, do tego ma uszkodzony pojazd. Co gorsza, jeszcze jest pod wpływem. Jak bardzo trzeba się nudzić w życiu, żeby jadąc z ponad 2 promilami robić taką pajacerkę w biały dzień i to wobec policjantów? 36-latek z Mercedesa widocznie, delikatnie to ujmując, stracił rozum, ale może dzięki temu na jakiś czas wyeliminuje to go z ruchu i nikomu nie zrobi krzywdy. Kolejny przypadek to po prostu rekordzista. Policjanci kontrolują osobowego Forda, za którego kółkiem siedzi znany policjantom mężczyzna. Badanie alkomatem wykazało aż 4,25 promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Nieodpowiedzialny kierowca trafił do policyjnej celi i pożegnał się z prawem jazdy.
Dobrý den. Paní řidičky, vypněte motorové vozidlo a poprosím vaši totožnost.
Teraz sąd zadecyduje o karze, jaką dostanie, oraz o dalszym losie jego samochodu. Dziękuję, że oglądaliście odcinek do końca. Będę bardzo wdzięczny za każdą łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Dziękuję wszystkim z grona wspierających i do zobaczenia w kolejnym odcinku Policja w akcji na Stop Pirat TV.